Na moim kanale, z tej strony Karol i dzisiaj zagramy z moją siostrą.
Witajcie.
Sobie wylosowałam Maxa z Big Boxa. Sobie miałem, patrzcie, ile miałem dwie tych, dużo mocy miałem. Miałem dużo punktów na mitycznego i teraz mam jeszcze skina do Maxa. Więc teraz
Jaki to skin do Maxa? Za 30 gemów.
G, Tak, mam 23. Dobra, więc zaczynamy duo.
Czekaj, bo ja sobie losuję.
Jeszcze moja siostra wybiera sobie zadymiarza, żeby był dobry.
Nie wiem jaki.
Może ci co wybiorę, co?
No okej.
Czyli teraz wybierzemy jej...
Zadymiarz.
No, wybierzemy jej zadymiarza na Franka, bo będzie zamrażał. A ja sobie wybieram Maxa, bo muszę wbić na 17 rangę na Maxie.
A ja sobie nie wbijam, bo już tak mam dużo wbitych. Jeszcze muszę na Tiku, na Mortisie i na M zbić.
No. Na szczęście nie mam już lagów.
Idź na tamtą.
Ja już nie mam lagów. Więc tak. No teraz lagi się zaczęły. Wszystko teraz będzie Ola dla mnie. A, już nie, na szczęście nie ma.
O nie.
Ojej, oj, Barley.
Zaatakowali mnie Barley i ten Barley mnie zaatakował Dynamike i Jackie.
A jeszcze mam lagi. To ja się kampię. <gasps> Peperka.
Po co wychodzisz? Nie wychodź. Może cię nie zauważy. No i pięknie.
Kurde! Ale nie.
Dobra, już wracam.
Dobra. Dobra, tu teraz moja siostra wszystko ogarnia. Jak to Frank, ale niestety znów nie ogarnęła.
O kurde!
Tam ktoś jest pewnie. Dobra. Mam nadzieję, że to musimy teraz...
Uważaj, bo ta Jackie chce użyć ulta.
Tak, wiem właśnie, sobie przejdę.
Biją. Ubiją.
Dobra.
Daj, weźmie sobie ulta.
Ona jest na blisko. Okej. Jesteś Frankiem, Ola.
No chyba wiem.
A, sobie pykniemy.
See ya.
Jesteśmy moim ultem.
O, fajne wsparcie.
O, pewnie Nita. O, dobrze. Tak, Ola.
Miałam jeszcze jednego ulta!
Co?
Tylko Frank jest taki wolny.
Właśnie. No, a Max jest szybszy.
Dobra, zagraj ponownie, co?
Nie.
Dobra.
Ja mam 8595 pucharków.
Patrzcie, ja za niedługo będę chyba jutro zbierał na Megaboxa, coś czuję. Tak, jutro będę zbierał na Megaboxa. Będzie fajnie, bo chyba wbiję sobie na 12 tysięcy. Więc tak sobie...
Dobra, wylosuję sobie zadymiarza.
Ja nie muszę, bo ja muszę wbijać 17 rangę. Karl!
Karl.
No w sumie...
Ale do niego mam gadżet, więc
Właśnie. A ja mam dopiero pierwszą moc na Maxie, bo dopiero wczoraj ją wylosowałam. Jakby przypominam drugi raz Big Boxa.
zapraszam na mojego TikToka alola114.
Tak. Tak. A tak
Bo bardzo bym chciała dobić 1K.
w ogóle ty nagrywasz na kanały?
Nie.
No właśnie. O, tam jest Daryl.
Ale zapraszam chociaż na mojego TikToka.
Tak.
Tam możecie polajkować.
Podlecz się.
W opisie będziecie mieli moją nazwę.
O właśnie, subskrybujcie mój kanał.
Lajkujcie.
Tak. Kto jest nowy, to subskrypcję.
Ja sobie ubijam. O, ale zabiłam.
Ojojoj, lagi.
Karol, nie błagam.
Lagi. Ale... A ile ty dostałaś?
Nie wiem jeszcze.
Ja pewnie +2. Tak. A ty? Ja też +2. Dostałem.
Teraz dawaj losuj.
O, ja już mam 84.
Losuj, Karol, ale później sobie ten nabijesz.
Nie. Nie, nie, chyba jeszcze mam skrzyneczkę. Nie. Barley, to ja muszę maksa.
Upsi.
Upsy, czyli ale nie masz gadżeta akurat?
Nie, chyba. Nie, nie mam.
No. Niestety.
Ale dobra jestem nad Barleyem. Mam nadzieję. Dobra, idź, ja idę na tą skrzynkę, a ty idź.
Okej, tylko ja mam lagi, ale już nie mam. Więc po tamtym filmie były same lagi. Więc tak.
Czasami będą filmy ze mną.
Tak właśnie, jak moja siostra zechce. Już ci pomagam. Uciekaj stąd. A ja się załatwię. No. Uciekamy teraz. No. Dobra. Teraz jeszcze Max jest dobry, bo prawie mu trafił sobie legendarnego. Kurde. To ja uciekam swoim ultem. O Jezus.
O nie. Jakiej ty jesteś pułapce.
W nie jestem.
Jesteś... Przecież on cię załatwi.
Kurde!
Mówiłam.
Ajajaj, niestety.
Nie no.
To było trudne.
No właśnie, bo mnie otoczyli w jedno kółko. Jak coś, to możemy teraz zrobić challenge ten z karteczkami.
Nie. Challenge zrobimy kiedy indziej.
W następnym odcinku. O, Jackie, w następnym odcinku możemy sobie
O! A napiszcie w komentarzach, czy macie Jackie.
i Maxa, i Spike'a, jak moja siostra ma.
Nowego zadymiarza.
I
Karol nie ma żadnej legendy.
tak, nie wiem.
A na TikToku rozdzielamy.
Może się nie rozdzielamy, co?
A na TikToku to mam prawie 500 fanów. A bardzo bym chciała dobić do 1K fanów. Bo chciałabym wam zrobić live'a, a na tym live'ie konkursy.
Pomogę ci w skrzynce. Czyli tak.
Dobra, dajcie się. O nie, lagi. Nie, tylko nie lagi.
Ja też mamy. Jakoś sobie radzę. Okej, czyli teraz musimy pierwsze miejsce.
Jackie jest dobra do kampienia też trochę.
A Max jest dobry na daleko, bo dobrze bije. I jest dobry w zadymę Max. Ja sobie lecę.
Ja nie umiem grać za tym.
Ja czasem sobie gram, ale nie zawsze, tylko sobie gram po prostu Frankiem, bo Frank jest dobry na zadymę mocno. O, ale patrz, co coś. O, mamy wielkie starcie.
Szukamy.
O nie, zabił to mnie. Zabito mnie. Nie ruszaj się. Oszczędzaj się. Tak, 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 tak. Ajajajajaj.
Lagi miałam z tego wszystkiego.
Nie. Ja w ogóle... Co się teraz się nie dzieje z tymi lagami? W ogóle. Ja prawie mam 15 rangę. Tak więc to sobie jedną rundkę zagram.
O! Otworzę skrzynkę.
Ja mogę, ja mam szczęście.
Nie.
Dobra. Nic ci nie wylosujesz. Uuu, nie ma.
Ale widać, bo...
O, gemy!
Jest!
Tak jest.
3 klejnoty.
Ile, Ola, masz?
O!
30!
Więc, kochani, mogę sobie otworzyć tutaj
Shelly! Big Boxa, ale masz dużo na mitycznego.
skrzyneczkę. Mam dużo.
I ta widzowie, pomyślcie tak, bo Ola ma szczęście do Big Boxów.
Tak. Mam szczęście do big boxów. I jest 3.
Jest 3.
Bardzo, ale bardzo bym... A, nie ma nic.
Nie ma, niestety. Ach, niestety.
Ale chociażby mogli dać jeszcze raz gemy.
No tak.
Mam 0 gemów.
Chociaż można dać 12 gemów. Fajnie by było.
Dobra. To chyba może na tyle. Albo nie, jeszcze troszkę pociągnijmy.
Jeszcze 2 minuty.
Do 10 minut jeszcze raz.
Tak, chyba do 11 można by. Więc tak, tak w ogóle moje filmy są trochę długie, trochę krótsze, więc
Nie, tylko nie lagi.
Ja nie mam lagów.
Ojej, zapomniałam ten wylosować. To na następnej rundzie wylosuję.
No właśnie i w następnym odcinku będzie challenge. Tak jest.
Losowanie.
Losowanie.
Michał tam był, Karol.
Ale to nie ten. No niestety znów lagi, coś się dzieje.
Karol, żeby tam El Primo się uczai.
No niestety. Ale o, nie mam lagów.
Jackie zabiła Jackie.
No fajnie.
Jaki wstyd!
No w sumie niestety. O kurde, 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 kurde. Wracaj, wracaj. Ojej. Lagi. Ile dostałaś plus?
Nie, minus 3.
A ja -2. No niestety.
Dobra, losuję.
Ja też sobie tylko jedną gierkę wylosuję. No ja nie patrzę.
Ból.
Brock!
Ja mam bóla.
Nie, ja nie wezmę, ja sobie Maxem muszę zagrać.
Ej, no nie, jak wylosowałeś tamto, to musisz tamto.
Nie, teraz Maxem sobie jeszcze jedno. Ale na...
Dobra, to jeszcze następną rundkę. Ja idę do tamtej, a ty idź do tej.
Ja jeszcze... Gdzie idę do tej?
Tak.
Czy ktoś tam jest? <gasps> Leona zabiłaś! Ja.
A Shelly zabiła mnie, czyli jego gościu.
Cyk.
No to idź pod...
No ale tam jest spoko.
Jezus, Karol. Podstaw mnie tam bliżej, jak ja będę, to ich zaatakuję.
Nie boję się ich, bo mnie zaatakują zaraz. A jeszcze będzie... O, dobra. Czekaj, tam pójdziemy sobie po skrzyneczkę. Przypominam, że Max jest dobry na skrzyneczki na daleko i dobrze bije.
A było na blisko.
Tak. Jeszcze dwie rundki zagramy.
Ej, ta Jessie ma chyba lagi, więc... Nie!
O kurde, dobra.
Miała jedno HP!
Dobra, będę tutaj bliżej.
Jedno HP miała i ten... Nie, Karol, nie, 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 nie!
Kurde.
Czego ty się tak pchasz, gościu?
Nie wiem. Jeszcze jedną rundkę, co?
Tak. Minus 3 dostałam.
Ja -2. Czyli sobie...
Losuję. Ból znów, ale to...
Jessie. Jeszcze raz uwaga, wybieram.
Kurde, Leona, patrz, Karol, ale ja nie mam.
Bibi? No, mamy trzy próby. Ty musisz Spike'a, a ja Maxa. Ja!
A ja mam Mortisa.
Ja? Ja tego! Ja...
Ja mam Mortisa.
Ej, wsparcie. O, akurat jest dobrze. Na Mortisie ma ósmą rangę, więc jest źle.
8.
Mi się pomyliło. Dobra.
Bo ja kompletnie nie umiem grać Mortisa.
A ja umiem, bo ja mam 18 rangę. Możecie do mojego klubu dołączyć i do mojej siostry Olciaki. A mój klub się nazywa Karol i Drużyna. Więc dołączcie, jak chcecie. Napiszcie w komentarzu, czy ja... Napiszcie w komentarzu, czy możecie, a my odpiszemy tak.
I podamy nazwę klubów.
Tak.
Tylko napiszę do kogo jeszcze, czy do mnie, czy do Karola.
No właśnie, ale lagi. Pięknie, bo lagi.
Dzięki, Karol!
Do Legi mam.
Legi.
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 Dobra, ten film...
To na koniec. Także.
To film już się kończy, więc...
Czekaj, czekaj. Czekaj, ja coś zrobię. O.
Co?
Heja! <laughs>
Czekajcie. Ola, ja ci powiem, co masz.
Co?
Napisz. Na czacie, na czacie. Na czacie napisz. No i co nam ta Ola napisze? Pewnie coś. No, o, coś pisze. Mam nadzieję, że coś fajnego.
Nie wiem. Zobaczysz.
Subuj kanał. Właśnie tak.
Oraz łapkuj.
Łapkujcie mój film.
Dobra, Karol, koniec. Cięcie!
Cięcie i pa!